Cześć, e, może opowiesz mi, jak wygląda twoja przygoda z pitbike'ami, który raz tutaj jesteś?
Cześć, tutaj jestem pierwszy raz w terenie, ale ogólnie bardzo mi się spodobało, wciągnąłem się dosyć mocno w supermoto, w Puchar Polski, tam idzie całkiem nieźle. A tutaj tak stwierdziliśmy z M R F-em i, i Pitbike Zone, że sobie tutaj spróbuję i, i przez to, że też wcześniej jeździłem na dużym crossie, no to się tutaj pobawić na hopach i fajnie pojeździć po prostu.
A ciężko się przerzucić na mniejszy motocykl? Jest jakaś różnica?
E, nie, ciężko nie jest, wręcz łatwiej trochę i na pewno te koszta są mniejsze, jest więcej jazdy, więcej siedzenia na motocyklu i jest po prostu, cały czas jest się wczutym w, w temacie, nie? No wiadomo, duży cross tro-, troszeczkę inaczej, nie?
A jak oceniasz tor dzisiejszy w Grużewie tutaj?
Nie no super, jest przyczepnie też, <laughs> polane i bardzo dobrze się jeździ.
E, A jak wiążesz swoją dalszą przyszłość z pitbike'ami, z motocyklami? Jak to wygląda?
No na pewno będę wokół tego się kręcił, ile tylko dam rady i spróbuję to jeszcze bardziej tam nakręcać, bo po prostu warto, jest super.
Czyli polecasz wszystkim e, jazdę na pitbike'u?
Pewnie, że tak.
A powiedz mi jeszcze jedno, dlaczego ciągle trzymasz kierownicę, nawet jak się przewracasz? Widzieliśmy to w Radomiu na przykład.
A, no to nie, no ja tak się już wyuczyłem, że motocykl do końca trzeba trzymać, a może się uda, może wyjdę <laughs> z, z opresji, nie?
Czyli walka do samego końca.
Tak, walka do samego końca.